Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie śpią jak aniołki, a ty przewracasz się z boku na bok godzinami? Sekret może tkwić w minutach tuż przed pójściem spać. Te sto osiemdziesiąt sekund, które zmieniają wszystko. Twój pokój to więcej niż tylko miejsce do spania. To twoje sanktuarium odpoczynku. I dzisiaj dowiesz się, jak je przekształcić dzięki wieczornemu rytuałowi, który zajmuje tylko trzy minuty, inspirowanemu minimalizmem. To zrewolucjonizuje twoje noce, a w konsekwencji twoje dni. Spójrz teraz na swój pokój. Co widzisz? Porozrzucane ubrania, nagromadzone przedmioty, migające światełka elektroniki. Twoje otoczenie wysyła ciągłe sygnały do mózgu, uniemożliwiając mu prawdziwe wyłączenie się. Kiedy twoje oczy rejestrują chaos, twój umysł pozostaje w pogotowiu, próbując przetworzyć każdy wizualny szczegół. Dlatego kładziesz się wykończony, ale nie możesz zasnąć. Eksperci od snu odkryli, że środowisko, w którym śpimy, bezpośrednio wpływa na jakość naszego odpoczynku. Szum wizualny, ten bałagan, którego nawet świadomie nie zauważamy, utrzymuje nasz mózg w trybie ciągłego przetwarzania. To jak próba zaśnięcia z ciągle zapalonym słabym światłem. Nasz mózg nigdy się całkowicie nie wyłącza. W tradycyjnych domach przestrzenie do odpoczynku charakteryzują się brakiem, a nie nadmiarem. Sypialnia to nie składzik rzeczy, ale przestrzeń do regeneracji. Im mniej bodźców, tym głębszy relaks. Ta starożytna mądrość znajduje potwierdzenie we współczesnej nauce. Uporządkowane otoczenie znacząco obniża poziom kortyzolu, hormonu stresu. I nie, nie musisz wyrzucać wszystkiego, ani spędzać godzin na sprzątaniu. Tu wkracza nasz trzyminutowy rytuał. Trzy celowe minuty, które oddzielają twój zabiegany dzień od zasłużonego odpoczynku. Trzy minuty, które działają jak most między zewnętrznym chaosem a wewnętrznym spokojem, którego wszyscy szukamy. Ten rytuał nie polega na estetycznej perfekcji. Nie chodzi o stworzenie pokoju godnego okładki magazynu, ale o przestrzeń, która pozwoli twojemu umysłowi w końcu odpocząć. Otoczenie, które szepcze: możesz teraz odpocząć, gdy tylko przekroczysz próg. Osobiste sanktuarium, gdzie wizualna cisza zaprasza do ciszy mentalnej. Co się stanie, gdy poświęcisz tylko trzy minuty przed snem na stworzenie atmosfery spokoju? Twoje ciało zrozumie, że czas się wyłączyć. Twój umysł otrzyma pozwolenie na uwolnienie się od zmartwień dnia. Twój układ nerwowy przejdzie z czuwania w stan odpoczynku. A wszystko to bez leków, bez skomplikowanych technologii, tylko poprzez zmianę twojej relacji z przestrzenią. Osoby, które przyjęły ten rytuał, zgłaszają, że zasypiają szybciej, budzą się rzadziej w nocy i budzą się z uczuciem odnowy, którego dawno nie doświadczyły. Niektórzy opisują to jako najlepszą zmianę nawyków, jakiej kiedykolwiek dokonali, a wszystko to przy zaledwie trzech minutach inwestycji.
Pierwsza minuta naszego rytuału poświęcona jest usuwaniu. Wejdź do pokoju i zobacz, co tam nie pasuje. Przedmioty, które nagromadziły się w ciągu dnia. Ta filiżanka herbaty na szafce nocnej, telefon ładujący się na łóżku, ubrania, które przymierzałeś przed wyjściem. Usuń te intruzy jeden po drugim. To nie tylko akt fizyczny, ale i symboliczny. Usuwając niepotrzebne przedmioty, usuwasz również zmartwienia i myśli, które one reprezentują. Ta sterta rachunków do zapłacenia na szafce nocnej kieruje twój umysł prosto do problemów finansowych. Otwarty laptop z nieodpowiedzianymi e-mailami z pracy utrzymuje twój mózg w trybie czuwania, szukając rozwiązań, nawet gdy próbujesz zasnąć. Wielu z nas zamieniło swoje sypialnie w przedłużenie biura, salonu, a nawet kuchni, ale przestrzeń do odpoczynku musi być przeznaczona przede wszystkim do odpoczynku. Usuwając elementy, które nie służą temu celowi, jasno komunikujesz swojemu ciału i umysłowi, to jest miejsce regeneracji. Pamiętaj, że nie dążymy do perfekcji, tylko do intencji. Jeśli nie możesz wszystkiego schować, po prostu zorganizuj to tak, aby powodowało to jak najmniejszy wpływ wizualny. Ułóż ubrania w jedną uporządkowaną stertę, zamiast porozrzucać je po pokoju. Zbierz różne przedmioty w małe pudełko do uporządkowania jutro. Ważne jest, aby zredukować widoczny bałagan, który obciąża twój umysł. Zaskakujące, jak ta pierwsza minuta, skupiona tylko na usuwaniu tego, co niepotrzebne, powoduje już zauważalną zmianę w atmosferze pokoju. Powietrze wydaje się lżejsze, przestrzeń większa, a ty zaczynasz odczuwać pierwsze oznaki relaksu. Teraz, w drugiej minucie, skupiamy się na przygotowaniu otoczenia. To moment, aby stworzyć idealne warunki do głębokiego snu. Zacznij od regulacji temperatury. Nieco chłodniej niż w reszcie domu, między osiemnaście a dwadzieścia stopni. Idealna temperatura do snu według badań. Jeśli nie możesz kontrolować temperatury, rozważ dostosowanie swojej odzieży do spania lub koców. Następnie zredukuj oświetlenie. Jasne światła sygnalizują mózgowi, że nadal jest dzień, hamując produkcję melatoniny, hormonu snu. Wyłącz główne światła i użyj tylko małej lampki nocnej lub lampy z żółtym i miękkim światłem. Jeśli to możliwe, unikaj niebieskiego światła z urządzeń elektronicznych, ponieważ jest ono najbardziej szkodliwe dla cyklu snu. To także moment, aby zwrócić uwagę na małe szczegóły, które robią dużą różnicę. Uporządkuj łóżko. Nie musi być idealne, ale napięte prześcieradło i ułożone poduszki tworzą wizualne wrażenie porządku, które zachęca do odpoczynku.
Jeśli lubisz spać z kilkoma niezbędnymi przedmiotami w pobliżu, książką, szklanką wody, ułóż je w uporządkowany sposób, a nie porozrzucane. Wielu nie docenia mocy tej drugiej minuty, ale to ona przekształca zwykły pokój w prawdziwe sanktuarium snu. Tworzymy pełne doświadczenie sensoryczne, wizualne, dotykowe, termiczne, które sygnalizuje ciału: czas odpocząć. To niesamowite, jak małe zmiany mogą całkowicie zmienić odczucie otoczenia. Ten sam pokój z tymi samymi meblami i przedmiotami zyskuje zupełnie inną jakość, tylko dzięki temu, jak organizujemy przestrzeń i światło. A ta transformacja zachodzi w zaledwie minutę. W trzeciej i ostatniej minucie naszego rytuału kierujemy uwagę na siebie. To moment wewnętrznego przejścia, kiedy przygotowujemy nie tylko otoczenie, ale i nasz własny umysł do odpoczynku. Zacznij od odłączenia się od urządzeń elektronicznych. Idealnie, telefon powinien znajdować się poza sypialnią, ale jeśli to niemożliwe, przełącz go w tryb samolotowy lub nie przeszkadzać, z ekranem skierowanym w dół. Ta prosta czynność przerywa cykl ciągłego sprawdzania, który utrzymuje nasz mózg w stanie ciągłego czuwania. Następnie usiądź na skraju łóżka i wykonaj trzy głębokie i świadome oddechy. Wdychaj licząc do czterech, zatrzymaj na chwilę i wydychaj powoli licząc do sześciu. Ten prosty oddech aktywuje układ nerwowy przywspółczulny, odpowiedzialny za relaks, i zaczyna spowalniać rytm serca i umysłu. Podczas tych oddechów obserwuj otoczenie, które właśnie przygotowałeś. Pozwól sobie docenić uporządkowaną przestrzeń, delikatne światło, ciszę. Ten moment świadomego docenienia nie jest trywialny, to forma wdzięczności za możliwość odpoczynku, za schronienie, które cię chroni, za komfort, który dla siebie stworzyłeś. Zakończ tę minutę prostą intencją na noc. Może to być coś w stylu pozwalam sobie całkowicie odpocząć lub po prostu odpuszczam dzień. To ciche oświadczenie oznacza koniec twojego aktywnego dnia i początek okresu regeneracji. Ta trzecia minuta jest głęboko osobista i można ją dostosować do swoich preferencji. Niektórzy lubią włączyć moment delikatnego rozciągania. Inni wolą nałożyć relaksujący olejek aromatyczny na skronie lub nadgarstki. Ważne jest, aby był to rytuał zakończenia, który ma dla ciebie sens. To ta ostatnia minuta naprawdę przypieczętowuje praktykę. Bez niej dwie pierwsze byłyby tylko obowiązkami domowymi. Z nią przekształcamy proste sprzątanie w znaczący rytuał dbania o siebie i świadomego przygotowania do snu.
Piękno tego rytuału tkwi w jego prostocie. Trzy minuty, sto osiemdziesiąt sekund to wszystko, czego potrzebujesz, aby zmienić swoje doświadczenie snu. To minimalna inwestycja z maksymalnym zwrotem dla twojego zdrowia, samopoczucia i jakości życia. W przeciwieństwie do tego, co wielu ludzi myśli, dobry sen to nie tylko kwestia bycia wystarczająco zmęczonym. To delikatny proces, który wymaga odpowiednich warunków, zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Ten rytuał tworzy właśnie te warunki, przygotowując ciało, umysł i otoczenie do regenerującego snu. Co się stanie, gdy będziesz konsekwentnie praktykować ten rytuał? W pierwszych dniach zauważysz, że zasypiasz łatwiej. Po tygodniu zauważysz, że budzisz się rzadziej w nocy. Po miesiącu przyjaciele i rodzina skomentują, jak wyglądasz na bardziej wypoczętego, bardziej obecnego, bardziej cierpliwego. Wielu, którzy przyjęli tę praktykę, zgłasza korzyści, które wykraczają daleko poza poprawę snu. Mówią o nowej relacji ze swoimi przestrzeniami, o większej jasności umysłu w ciągu dnia, o obniżonym poziomie lęku. Niektórzy opisują odnowione poczucie kontroli nad swoim życiem, zaczynając od tych trzech celowych minut. Fascynujące, jak ta prosta praktyka zaczyna wpływać na inne obszary życia. Kiedy doświadczasz korzyści płynących z uporządkowanego otoczenia dla snu, naturalnie zaczynasz kwestionować nadmiar w innych przestrzeniach domu. Kiedy czujesz moc intencji przed snem, zaczynasz wnosić więcej świadomości do innych momentów dnia. Rytuał trzech minut często staje się bramą do bardziej świadomego i mniej przeciążonego życia. To tak, jakby tworząc przestrzeń fizyczną w sypialni, tworzysz również przestrzeń mentalną dla nowych możliwości. Transformacja sypialni w nocne sanktuarium przynosi inne subtelne korzyści. Wiele par zgłasza, że wspólny rytuał poprawia komunikację i intymność. Rodzice zauważają, że uczenie tej praktyki dzieci pomaga ustanawiać zdrowe granice z technologią i rozwija samodyscyplinę. Nawet ci, którzy żyją samotnie, zauważają nowe docenienie własnej przestrzeni i głębsze połączenie ze sobą. Ważne jest, aby podkreślić, że ten rytuał nie wymaga perfekcji. Będą noce, kiedy będziesz zbyt wykończony, aby ukończyć pełne trzy minuty. Inne, kiedy nieprzewidziane zdarzenia uniemożliwią ci wykonanie każdego kroku. Nie ma znaczenia. Konsekwencja jest ważniejsza niż perfekcja. Nawet minuta świadomej uwagi przed snem zrobi różnicę. Minimalizm uczy nas, że mniej często znaczy więcej. Mniej przedmiotów, więcej przestrzeni, mniej rozproszeń, więcej skupienia. Mniej obowiązków, więcej wolności. A teraz mniej czasu na przygotowanie otoczenia, tylko trzy minuty, więcej jakości snu i życia.
Co ciekawe, ten rytuał łączy nas z wiedzą przodków. Przed elektrycznością nocny rytuał był naturalną częścią ludzkiego życia, gaszenie świec, porządkowanie przestrzeni, świadome przejście do okresu odpoczynku. W naszej cyfrowej erze wiecznych świateł i ciągłego połączenia musimy intencjonalnie odtworzyć to przejście, które utraciliśmy. Niektórzy mogą pytać, dlaczego nie po prostu posprzątać pokoju w ciągu dnia? Odpowiedź tkwi w intencjonalności. Kiedy wykonujesz te czynności specjalnie jako przygotowanie do snu, z pełną świadomością ich celu, zyskują one inną jakość. Przekształcają się z obowiązków domowych w prawdziwy rytuał dbania o siebie i szacunku dla twojego odpoczynku. Nauka o śnie potwierdza znaczenie tych rytuałów. Badania pokazują, że konsekwentne praktyki przed snem, zwane higieną snu, są równie ważne jak sam czas trwania snu. Te praktyki sygnalizują ciału, że nadszedł czas, aby rozpocząć fizjologiczne procesy odpoczynku, ułatwiając przejście ze stanu czuwania w głęboki sen. Inną, rzadko wspominaną korzyścią tego rytuału jest poczucie kontroli, które on zapewnia. W świecie, w którym tak wiele czynników wpływających na nasze zdrowie jest poza naszą bezpośrednią kontrolą, te trzy minuty reprezentują konkretne i dostępne działanie, które możemy podjąć, aby poprawić nasze samopoczucie. To poczucie sprawczości, możliwości zrobienia czegoś pozytywnego dla siebie, ma głęboko korzystne skutki psychologiczne. Rytuał zaprasza nas również do szerszej refleksji nad konsumpcją i gromadzeniem. Usuwając z sypialni niepotrzebne przedmioty, naturalnie zaczynamy kwestionować, dlaczego mam tyle rzeczy, czego naprawdę potrzebuję, aby czuć się dobrze. Te pytania mogą zapoczątkować transformującą podróż upraszczania i jasności, która wykracza poza sypialnię. Interesująca obserwacja pochodzi od osób, które praktykują rytuał w małych domach lub wspólnych pokojach. Nawet przy ograniczeniach przestrzennych zgłaszają, że praktyka trzech minut tworzy bańkę spokoju w środku okoliczności, których nie mogą całkowicie zmienić. To przypomina nam, że minimalizm nie polega na posiadaniu idealnej przestrzeni, ale na tworzeniu intencji w przestrzeni, którą mamy. Pomyśl o przedmiotach, które zwykle znajdują się w twojej sypialni. Każdy z nich niesie ze sobą energię, wspomnienie, obowiązek. Stos nieprzeczytanych książek może reprezentować wyrzut sumienia, porozrzucane ubrania, niedokończone zadania. Organizując te przedmioty przed snem, symbolicznie organizujesz również myśli i zmartwienia, które one reprezentują, pozwalając swojemu umysłowi odpocząć.
Wielu z nas żyje na autopilocie, zwłaszcza wieczorem, kiedy kumuluje się zmęczenie dnia. Ten rytuał jest zaproszeniem do wyjścia z automatu i wniesienia świadomości do chwili obecnej. To celowa przerwa, która przerywa cykl robienia, robienia, robienia i pozwala nam po prostu być. Wpływ rytuału rozciąga się na następny poranek. Budząc się w uporządkowanym i spokojnym otoczeniu, zaczynasz dzień z poczuciem porządku i jasności, zamiast wizualnego zamieszania, które zwykle nas wita. Ta różnica, pozornie niewielka, nadaje ton kolejnym godzinom. Niektórzy praktykujący rytuał zgłaszają, że zaczynają śnić bardziej żywo i lepiej zapamiętywać swoje sny. To ma sens naukowy. Kiedy zasypiamy szybciej i doświadczamy głębszych cykli snu, mamy więcej okazji do okresów snu R E M. Sny z kolei pomagają przetwarzać emocje i doświadczenia, przyczyniając się do naszego dobrostanu psychicznego. Jest jeszcze rzadko wspominana korzyść finansowa. Kiedy zaczynasz cenić prostotę i porządek w swojej przestrzeni do odpoczynku, naturalnie stajesz się bardziej wybredny w kwestii tego, co przynosisz do domu. Wielu zgłasza znaczną redukcję impulsywnych zakupów przedmiotów dekoracyjnych, ubrań i gadżetów. Oszczędności, które mogą być znaczne w dłuższej perspektywie czasowej. Fascynujące jest obserwowanie, jak ten mały rytuał może zapoczątkować pozytywny efekt domina. Zaczyna się od trzech minut przed snem, ale szybko się rozszerza. Lepszy sen prowadzi do większej energii w ciągu dnia, co z kolei pozwala na bardziej świadome wybory, skutkując mniejszym stresem, tworząc przestrzeń na więcej dbałości o siebie i tak dalej. To błędne koło, które zaczyna się od prostej decyzji. Powróćmy na chwilę do tych trzech minut naszego rytuału. Pierwsza minuta na usunięcie tego, co zbędne, tworząc przestrzeń fizyczną i mentalną. Druga na przygotowanie otoczenia, dostosowanie temperatury, oświetlenia i porządku. Trzecia na osobiste przejście, odłączenie się od urządzeń i połączenie się ze sobą poprzez świadomy oddech. Kluczem jest prostota. Jeśli spróbujesz zrobić zbyt wiele, rytuał stanie się kolejnym obowiązkiem na twojej niekończącej się liście zadań. Trzy minuty to idealny czas, wystarczający, aby coś zmienić, wystarczająco krótki, aby był zrównoważony nawet w najbardziej pracowite dni. Praktykując regularnie ten rytuał, możesz zacząć go personalizować, dostosowując go do swoich konkretnych potrzeb. Być może odkryjesz, że potrzebujesz poświęcić więcej czasu na organizację fizyczną, a mniej na oddychanie. Albo że wolisz włączyć moment wdzięczności lub delikatnego planowania na następny dzień. Ważne jest, aby zachować esencję, świadome przygotowanie do odpoczynku, dostosowując szczegóły.
Innym interesującym aspektem jest to, jak rytuał może dostosowywać się do pór roku. Latem możesz położyć nacisk na stworzenie świeżego i przewiewnego otoczenia. Zimą możesz włączyć elementy, które przynoszą przytulność i ciepło. To zestrojenie z naturalnymi cyklami dodaje wymiaru połączenia ze światem poza ścianami sypialni. Imponujące jest, jak coś tak prostego, trzy minuty przed snem, może mieć tak głębokie skutki. Przypomina nam to fundamentalną prawdę. Często najbardziej znaczące zmiany w naszym życiu nie pochodzą z wielkich, dramatycznych gestów, ale z małych, konsekwentnych praktyk, które dzień po dniu zmieniają naszą perspektywę. Na zakończenie tego filmu chcę Cię zaprosić do wypróbowania rytuału trzech minut już dziś wieczorem. Nie czekaj, aż będziesz mieć idealny pokój lub aż skończysz czytać więcej na ten temat. Zacznij dokładnie tam, gdzie jesteś, z tym, co masz. Trzy minuty dziś wieczorem. Obserwuj, jak czujesz się zasypiając i budząc się jutro. Poeksperymentuj, a następnie wróć do komentarzy pod tym filmem i podziel się swoimi doświadczeniami. Co zadziałało w Twoim przypadku? Co było wyzwaniem? Jakie adaptacje wprowadziłeś, aby rytuał lepiej pasował do Twoich okoliczności? Twoje doświadczenie może zainspirować innych, którzy dopiero zaczynają tę podróż. Pamiętaj, że to nie tylko rytuał na poprawę snu, to zaproszenie do bardziej świadomego życia. To mały akt oporu przeciwko kulturze nadmiaru, ciągłego rozproszenia i odłączenia od siebie. To krok w kierunku bardziej świadomej egzystencji, gdzie każdy wybór, nawet te pozornie nieistotne, jest dokonywany z celem. Prawdziwym luksusem w dzisiejszych czasach nie jest posiadanie więcej, ale potrzebowanie mniej, aby czuć się dobrze. To wolność wypoczętego ciała, jasnego umysłu, przestrzeni, która nas odżywia, zamiast przytłaczać. Ten trzyminutowy rytuał to mały portal do tej wolności. Dziękuję za poświęcenie czasu na obejrzenie tego filmu. Mam szczerą nadzieję, że rytuał trzech minut przyniesie do Twojego życia ten sam rodzaj cichej, ale głębokiej transformacji, jaką przyniósł wielu innym. Do naszego następnego spotkania życzę Ci spokojnych nocy i odświeżających poranków. Podziel się tym błogosławionym filmem, aby mógł dotknąć i pomóc innym ludziom takim jak Ty i ja. Nie zapomnij kliknąć przycisku subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś. Bardzo dziękuję z głębi serca za bycie częścią naszej wspólnoty wiary. Jeśli chcesz wesprzeć nasz kanał nieco bardziej, rozważ zostanie członkiem naszego kanału. Zostawiam tutaj jeszcze dwa filmy, abyście mogli kontynuować swoje poszukiwania. Dziękuję i niech Bóg błogosławi wszystkich. Do zobaczenia.